Ohajo, z tej strony Kruzyktowa! A to kolejny odcinek z serii Silent Hill trzy. Zaczynamy. Dobra. Na wstępie jeszcze poruszę temat y, poprzedniego odcinka. Naprawdę nie mam, nie wiem, co mam myśleć o kimś, kto wziął go na serio. No cóż, w sumie tak właśnie brzmię, gdy się nie wyśpię. Ale rano, a ja to nagrywałem w nocy, a że robiłem to, a że wziął mnie tak trochę trema i to nie było yy, w stu procentach na serio. Raczej, raczej w duchu sobie robiłem jaja z siebie, gdy to nagrywałem, bo zwracałem uwagę na to, co sekundę po sekundzie mówiłem. Właśnie. Zwracałem na to uwagę i już myślałem, i już myślałem, jak to zmontować, żeby to wyglądało tak, jakbym y, siebie krytykował, hejtował. No cóż, nie wyszło, nie wyszedł z tego dobry filmik, ale no, co miałem zrobić? Odcinek wstępowy. Nic strasznego się nie działo. Dopiero od tego zacznie się wreszcie dziać coś Silent Hillowego, że tak powiem. I zaczniemy powoli odkrywać fabułę. Tak. No cóż, zaczynajmy. Skończyliśmy w tym miejscu. Tak? Kurde, nie pasuje mi teraz. Tak myślę, że nie pasuje mi ten miecz świetlny do otoczenia. To trochę takie cheatowanie. Bo powinienem, bo powinienem korzystać z noża, który teraz mam w ręce.
Radio.
Ah! Ah! Is this a dream? It's gotta be. Not even a kid could believe in this. But when am I going to wake up?
O Boże. Znowu te porąbane ambienty. Dobra, znajdźmy najpierw jakieś... A, chwila. No tak, znalazłem amunicję wcześniej. Mhm. Dobra. Gdzie jesteś? Tu. O fuck. Kurde. Już tak dawno grałem, że nie potrafię go tak szybko zabić na normalu, jak kiedyś. Z pistoletu. Dobra. A. O fuck, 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 fuck. Dobra. Tutaj będą closery. Tak. A to closerów to mogę omijać bez końca. Są powolni praktycznie. Mm, według mnie nie są nieszkodliwi. Dobra, jedziemy tu. Teraz...
Tu? Nie. Tu? Tak. Czy ja skąd nie znam tego miejsca? A, znam. Przecież w nim już byliśmy. Aha. A, wiem, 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 już pamiętam, już pamiętam. Wiem, co mamy zrobić. Po latarkę pójść. Tu. Nie. Nie tu. O, co? O, co to? Wybijala. A, ha, ha. To będzie nam potrzebne do stworzenia jakiegoś tam kwasu i oparów, żeby... No... Żeby jakieś tam nietoperze czy coś tam... Żeby odleciały, bo zagradzą nam drogę. Super. Tu? Tak. Wiedziałem. Latarka. Mamy latarkę. O, to było mocne zacięcie. Ech. Ostrzeżenie. Opuszczając pokój, zgaś światło. To będzie oczywiste, jeśli go nie zgasisz. Pff. Dobra, ale po co nam to? Skoro właśnie to miało nam pokazać, że tutaj się coś świeci, a mianowicie tu, gdzie była latarka włączona. Dobra, mamy naboje. A, o, i pierwszą apteczkę. Wreszcie. Apteczki są tu cholernie potrzebne. Dobra. Tak, zostawię ten, tamten pokój, bo jakoś mi tam brak światła nie pasuje. Nie wiem czemu. Ale tak. Dobra, najpierw weźmy sobie kamizelkę stąd. Kamizelka kuloodporna. Przyda nam się na jakiś czas, ale na razie nie teraz. Mam ją włączoną? E, ubrałem ją? Automatycznie?
O, nie. Kamizelka jest ciężka i obniża sprawność fizyczną. Właśnie dlatego jeszcze teraz tego nie użyję. Bo muszę jakoś przecież uciekać przed tymi closerami. Nie mam zamiaru ich yy, wszystkich zabijać i marnować na nich cennej amunicji ani czasu na zabijanie ich nożem. Ewentualnie mieczem świetlnym. Oj, czemu tak tnie? Kurde. A, tutaj. Napój leczniczy, napój leczniczy, napój leczniczy i tyle. Ampułka medyczna. Ha. Zostawię ją sobie na później. O, mówiłem w poprzednim odcinku. Nawet na kartkach papieru gdzieś położonych w jakimś dupnym miejscu yy, pojawia się ten znak. To jest jak ten magiczny krąg, który pamiętam z książki o czarnej magii. O. Czy wygląda tak znajomo dlatego, że przeczytałem o nim w tej książce? Nie, to nie to. To nie z książki, to z ołtarza. Ołtarz? O czym ja myślę?
To są książki i magazyny, ale nie mam czasu, aby je teraz przeczytać. A jak tam były mangi? Tak, jestem mangozjebem.
Więc to tak, kurwa!
Kurde. A słyszałem, że jesteś otaku. Czy kimś tam. Ja tam w ogóle nie lubię nazywać siebie otaku, bo kojarzy mi się to z byciem na, natrętem. O kur... Ej! Fuck! Przynajmniej sobie zapisałem. Szczęście w nieszczęściu. Kurde. I teraz nie pamiętam, jak trzeba było się orientować z tym statusem. Ale zobaczmy na napojach leczniczych. Aha, czyli to jest yy, najwięcej życia. Ała. Haha, to tutaj było. No i tutaj mamy użyć wieszaka. Coś za tym już... Nie. <clears throat> Tak, dobrze pamiętam. Tutaj mamy użyć wieszaka. A, a, a. Gdzie ja... A, i przyciszmy to radio trochę. Zmień głośność. Kurde. A, tak. Okej.
O tyle mi wystarczy, chyba. Ja tam nie ogarniam. Dobra, wieszak. No, kurde. Tu. Dobra. Okej. Przynajmniej to nam daje... Ta gra nam daje wolną rękę, że możemy sobie łazić po drabinie, w którą stronę chcemy i złazić kiedykolwiek chcemy. Hmm, w jakim momencie chcemy. No, to czasem jest przydatne, jak yy, nam... Jak miniemy gdzieś napój leczniczy lub amunicję i później nam brakuje. W każdej chwili możemy się wrócić i znaleźć jakieś zapasy. Nic nie widzę, nic nie słyszę. Ciekawe, co to było. Słyszałem, jak ktoś mówił tatusiu. Hehe. Big Daddy? Hehe. Jednak zapiszę. Już przy montowaniu pierwszego odcinka wykrakałem, mówiąc, że... Sorry, zacięcie było. Ehm, już przy montowaniu pierwszego odcinka zwróciłem uwagę na to, że kiedyś odszczekam te słowa co do zapisu. Pamiętacie? No. No i teraz jednak gra pokazała swoje rogi, bo dedłem przy drugim odcinku. I chwała, że w ogóle sobie zapisałem grę. Hmm. Przynajmniej taki plus. Dlaczego coś takiego jest, jak to jest tutaj? To nie jest szpital. <laughs> No cóż, w, y, jednak Homecoming, y, Silent Hill pięć Tak zwana. Yy, jednak coś ma z tej części, bo tam ponoć, bo jeszcze nie grałem, ponoć mm, pielęgniarki z alternatywnego świata pokazywały się nawet w hotelu, w apartamentach, w różnych dziwnych miejscach, oprócz szpitala. Dobra, za chwilę będziemy kończyć. Znalazłem orzech włoski. Szkoda, że nie możesz go sobie zjeść. Lubię orzechy. Hehehe, what's up? Padł. Kurde, myślałem, że mniej pójdzie na niego amunicji. Jednak muszę oszczędzać. Ile, ile mi zostało? Dobra, nieważne. Często mam taką jakby sklerozę, więc yy, przypominajcie mi w komentarzach, żebym yy, żebym nie marnował amunicji, jak jednak będę to robił w niektórych odcinkach. Bo coś czuję, że zapomnę o tej zasadzie. Dobra. Gdzie mamy... A! Do tego potrzebujemy klucza. Ja. Tutaj są drzwi? Nie. Już myślałem. A co my tu mamy? Nic ciekawego. Chwilę, mamy do tego miejsca mapę? Mamy. Mhm. A no tak, bo to do całej lokacji. Do calutkiego budynku. Poka- y zdobywamy mapę, no. Mapę całego budynku. Boże.
Hmm. I gdzie ja mam iść? Zostały mi jakieś niesprawdzone drzwi? No nie. Ale winda jest. Jeśli dobrze zrozumiałem, że to winda. Nie. Nie da się z niej skorzystać. A już pamiętam. Mam iść na górę, tylko jeszcze tutaj sprawdzę coś. A widzicie, jaki mam łeb. Teraz mamy szybsze przejście do tego miejsca. Nie, do tamtego miejsca. Kurde! Fuck, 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 fuck. O, fuck, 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 fuck. Nie, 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 nie. Dobra, tyle nam wystarczy chyba. Yy. Dobra, idziemy na górę. W sumie... Dobra. Najpierw coś jeszcze. Najpierw jeszcze coś sprawdzę, zanim zakończę odcinek. Dobra, tutaj chciałem dojść. Dobra, mamy klucz. E, to nie do tamtego miejsca, jeśli dobrze pamiętam. Dobra. W tym odcinku zakończę. Boże, w tym miejscu zakończę odcinek. Mam nadzieję, że ten akurat wam się spodobał. I tak. Mm. Komentujcie, lajkujcie. Nie powiem, żebyście subskrybowali, chyba że chcecie więcej odcinków tego typu, bez przypałów ani niczego w tym stylu. I tak. Jeszcze jedno wam powiem przed zakończeniem. <clears throat> Jeśli... Mm, jeśli wam przeszkadza to, że gram na rozszerzonej y, wersji, to napiszcie, to po przejściu na tej zacznę na nowej grze w normalny sposób. Tak, na, na koniec. Tak. To dobra, to już koniec odcinka. Żegnam się z wami. Do zobaczenia w następnym odcinku. Tu z tej strony był Kruzyktowa, a to był odcinek z serii Silent Hill trzy.